Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie na jednej z najgorętszych imprez modowych tej jesieni, Heart Fashion 2012. W tym roku Fundacja Start z Kulturą oraz Samorząd Studencki Wyższej Szkoły Umiejętności Społecznych w Poznaniu właśnie postanowił promować młodych artystów i to pierwsza edycja pod hasłem Heart Fashion, która ruszyła w jednym z poznańskich klubów, Blueberry Bar. Dziś celem tej imprezy i główną ideą Heart Fashion jest połączenie kulturalnego wydarzenia z akcją charytatywną. Będziemy bowiem wspierać Fundację TVN Nie Jesteś Sam.
Moi drodzy Państwo, będziecie dzisiaj świadkami pierwszego w Poznaniu konkursu dla młodych projektantów mody. Tematem przewodnim będzie ekologia. Uczestnicy wykazali się naprawdę dużą kreatywnością, ponieważ potrafili wyczarować niemalże z niczego coś naprawdę wyjątkowego i niepowtarzalnego.
Szanowni Państwo, mam zaszczyt uznać konkurs Heart Fashion 2012 za otwarty.
Souvent plus simples qu'elles ne paraissent. Moi, j'étais barricadé derrière mon bouquin, si vous voulez. Décembre est bien cruel. Remarque que novembre est pas mal non plus. Où sommes-nous? Décembre, si terriblement cruel.
Staram się wspierać swoją osobą wszelkiego rodzaju inicjatywy charytatywne, to po pierwsze. Po drugie, zawsze w takich wydarzeniach modowych liczę na to, że dostrzegę jakiś fantastyczny nowy talent.
Dobrze, wobec tego jeszcze ostatnie pytanie. Czym jest dla Pana moda i czego Pan dzisiaj oczekuje od tego wydarzenia?
Jest moim życiem właściwie, znaczy przynajmniej bardzo, bardzo dużym elementem, bo jest pasją, jest zawodem, <clears throat> w związku z tym jakby jest wpisana w moje życie i myślę, że tak pozostanie.
A czy wydaje się Panu, że młodzi projektanci mogą liczyć na to, że jeśli dzisiaj właśnie tutaj pokażą swoje pierwsze kolekcje, to czy w jakiś sposób rozwinie się ich ta modowa kariera? Czy jest to jakiś start?
Zawsze należy mieć nadzieję i to jest podstawa. No każdy musi znaleźć swoje miejsce, natomiast to, że będzie tutaj parę osób, których zdanie coś znaczy, przynajmniej na tym rynku, w związku z tym jakby jest to absolutnie szansa na to, że ktoś w tej grupie jest taki, że się wybije. Średnio na 5 konkursów jest jedna osoba, która rzeczywiście jest fenomenalna.
Tego typu imprezy moim zdaniem polegają na tym, że młodzi ludzie kreatywni pokazują, co można zrobić. Musimy pamiętać, że są to bardzo młodzi ludzie, którzy zazwyczaj nie wywodzą się z bardzo bogatych rodzin i tak dalej. Tutaj powinniśmy oceniać ich kreatywność i być może to powinno być robione dla ludzi, którzy zastanawiają się, w co inwestować. I nie trzeba inwestować tylko w sprawdzone nazwiska. Można pozwolić rozwijać się młodym, kreatywnym, dać im pieniądze, a tutaj trzeba oceniać ich potencjał.
I pomimo tego, że czasami jest to robione chałupniczo nawet, bo ci ludzie w większości robią te rzeczy samemu w domu, bez jakichś wielkich nakładów finansowych, bez całej machiny, która ten przemysł modowy jednak produkuje, a to pokazuje bardzo duży potencjał, fajne pomysły, to, że są otwarci, to, że można się tym bawić, można pozyskiwać. To jest niesamowite i to powinny być targi kreatywności, do czego się ci ludzie nadają. I nie należy wspierać tylko wielkich, a czasami warto zainwestować w tych, którzy zaczynają im umożliwić. I to jest niesamowite. Z czego ja się cieszę? Ja się cieszę na przykład, że aż dwie osoby sięgnęły po len. Len, który jest robiony w Polsce, który był wyklinany przez babki nasze, matki, że nie, to się gniecie, to jest złe. Nieprawda. Jest świetny materiał, tylko trzeba się pogodzić z tym, że można trochę być pomiętym. To naprawdę nie jest zbrodnia w dzisiejszych czasach. Fajne to, fajny ten filc. Oczywiście gdzieś tam było powiedziane, że filc jest szary i brzydki. Nieprawda, jak się ma pomysł, może być bardzo kolorowy i bardzo fajny. A to, że niektóre rzeczy nie są użytkowe, tak jest z modą. Jedne rzeczy robimy, żeby je nosić, a drugie, żeby pokazać, co jest inspiracją i co jak gdyby nam przyświecało w trakcie robienia tej kolekcji. Takie rzeczy też muszą być, bo ubrania też mogą być sztuką. Najlepszym przykładem był Aleksander McQueen. Większość jego kolekcji nie była do noszenia, ale oglądało się bajkowy pokaz wręcz i szło się do kupu kupić łatwiejsze i skromniejsze rzeczy, ale to napędzało. Musimy pokazywać tą artystyczną część na scenie, nie na ulicy, bo tak się nie da czasami. Po drugie, nie każdy jest odważny. Czasami ktoś by chciał usiąść w sukience, a w niektórych się nie da, ale można pięknie ją wykorzystać na sesjach. Pamiętajmy, że ubrania to też są sesje zdjęciowe, to są klipy, to nie jest tylko do chodzenia po ulicy, więc każdy może robić co chce, a jeżeli z tego możemy wybrać bazę, w której można się poruszać się normalnie, luźno i swobodnie, to na plus kolejny.
Powiedz mi, bo ty bierzesz udział w wielu modowych imprezach, przede wszystkim też w Warszawie, prawda? My jesteśmy dzisiaj w Poznaniu i jak ty to widzisz, to porównanie? Czy faktycznie Poznań może walczyć ze stolicą, czy jednak mimo wszystko no, jesteśmy gdzieś tam w tyle?
Ja uważam, że w ogóle nie powinien walczyć, ponieważ każde miasto powinno mieć swój rynek i wspierać swoich ludzi i nie zostawiać monopolu jednemu miastu, bo okej, no w Warszawie się dzieje więcej, bo jest większym miastem, ma inną infrastrukturę, ale inne miasta też się szybko rozwijają i też już są na bardzo dobrym poziomie, jeżeli chodzi o rozwinięcie chociażby budynków, przestrzeni, w których można to robić. I absolutnie się nie mogę z tym zgodzić, że coś jest zarezerwowane dla jednego miasta. Mnóstwo imprez się dzieje fajnych w Łodzi, w Poznaniu, w Trójmieście, w Krakowie, na Śląsku, więc jak najbardziej trzeba robić u siebie. Zwłaszcza, że to są ludzie stąd i tam nie mają przebicia, tam ich nikt nie zaprosi, a tutaj mogą się pokazać.
Czy wydaje Ci się, że ktoś tutaj będzie miał taki fajny start, początek swojej modowej kariery? Czy jest na to szansa?
To wszystko zależy od tego, co ci młodzi ludzie z tym zrobią tak naprawdę. To jest tylko pretekst, że mogą jakoś się pokazać. Teraz jak wpadną na pomysł, to im tego życzę. Ale być może się okaże, że dzięki jakiejś relacji ktoś w ogóle wpadnie na to nazwisko i będzie miał pomysł. I to jest jakiś krok. A czasami się tak zdarza. Ktoś zobaczy jedną małą pierdółkę i powiem, chcę z tobą pracować. I nigdy nie wiemy. Ja życzę, żeby się udało. Jeżeli będą chcieli związać swoje życie z tym, to żeby się spełniali. I nigdy nie wiemy, skąd przyjdzie ta pomocna ręka, więc warto się pokazywać, gdzie się da, tak naprawdę.
Przepraszam bardzo, jeszcze mamy jeden ważny punkt dzisiejszego wieczoru. Pan Tomek Jacyków ma dzisiaj imieniny. I z tej okazji firma Winosfera ufundowała nagrodę. Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego Tomku, no i w związku z tym wszystkim Tomkom, którzy są z nami na sali, wszystkiego najlepszego.
Ja tylko powiem, że kolekcja, która wygrała, wygrała dlatego, że właściwie zgadzała się ze wszystkimi punktami, ze wszystkimi kryteriami oceny, czyli była ekologiczna, ponieważ uszyta z naturalnych tkanin, z lnu. Len, który jest bardzo trudną tkaniną i naprawdę fajnie robić w lnie, trzeba mieć wyobraźnię. A tutaj był i pomysł, do tego jakby barwienie. No, widać, że absolutnie jest gigantyczny potencjał w osobie, która stworzyła tę kolekcję, a osoba nazywa się...
Kinga Lux, zapraszamy serdecznie. Pani Kingo, zapraszamy. W imieniu rektora Michała Iwaszkiewicza i swoim własnym. Bardzo serdecznie Pani gratuluję. Bardzo proszę, to jest statuetka dla Pani, a za chwilę pokażę Pani indeks, który już jest nawet wypisany.
Właścicielki Bizu, witam Was bardzo serdecznie. Jak wrażenia po Heart Fashion 2012?
Znaczy dla nas to jest bardzo nowe doświadczenie. Po raz pierwszy zasiadłyśmy w jury konkursu. To duża odpowiedzialność też wybrać laureatów. Jeszcze konkurs był też dla nas nowością, bo ekologiczne ubrania bardzo to było takie artystyczne, więc tym bardziej trudne. Dokładnie.
Ocenialiśmy za pomysłowość, za użyte materiały, na ile one się miały do tego, czy były ekologiczne. Również ocenialiśmy całość jako spójność. Myślę, że to po prostu się zbierało na punktację ogólną.
Jedną z nagród był oczywiście staż u Was w Bizu. Jak ten staż będzie wyglądać?
To znaczy to będzie praca przy najbliższej kolekcji. I będzie to na pewno pomoc przy projektowaniu i też chcemy zaznajomić taką stażystkę z taką biznesową też pracą projektanta.
Bo oprócz tego, że właśnie jest ta przyjemna część, jak się wszystkim wydaje, to jest też dużo tematów związanych z marketingiem, zarządzaniem i to nie jest łatwe.
Czy jest Pani zadowolona ze studentów? Bo ja wiem dobrze, że tak naprawdę impreza miała być bardzo mała, miała być tylko taką szkolną imprezą, a przerodziła się w ogromną, dużą imprezę, na którą przyjechało wielu, wielu ciekawych artystów, celebrytów. Jak to wszystko wypadło w Pani oczach?
Jestem bardzo dumna ze studentów. Ta energia młodych ludzi, ogromna praca, niesamowita wytrwałość w dążeniu do celu naprawdę bardzo mi zaimponowali. I mam taką nadzieję, że coraz więcej tak młodych ludzi będzie pracować dla innych młodych ludzi, bo tak naprawdę o to chodziło w tej imprezie. To jest naprawdę impreza serca, którą z wielką pasją tworzą młodzi ludzie dla innych młodych ludzi. Jestem pod ogromnym wrażeniem tego, z jaką pasją i z jakim niesamowitym oddaniem ci młodzi ludzie wspierali charytatywną imprezę, ale wspierali także to, aby inni młodzi ludzie mogli się rozwijać i kształcić. Naprawdę Heart Fashion i myślę, że nie ostatnie.
Wiemy o tym, że jedna z nagród to indeks, prawda?
Tak, nawet dwie nagrody. Druga nagroda to indeks Wyższej Szkole Artystycznej w Warszawie, 3 lata studiów. I pierwsza nagroda to nagroda w Wyższej Szkole Umiejętności Społecznych w Poznaniu, studia 3-letnie i 2-letnie, czyli studia na poziomie licencjackim i magisterskim. Pierwsze miejsce to pani Kinga Lux. Bardzo się cieszę, będzie studiowała na wzornictwie, w projektowanie ubioru, także mam nadzieję, że ta ogromna kreatywność tak, przerodzi się i ten talent przerodzi się też w taką pracę, że będziemy w tych kreacjach później właśnie na takich galach występować. Tego sobie życzę i powtarzam jeszcze raz, to naprawdę sukces, ogromna kreatywność i pasja młodych ludzi dla młodych ludzi.